Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband na modzie Deus Vult. I tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, ten odcinek zaczniemy od bitwy z asasynami. E, Chciałbym również coś, w sumie nie wiem, czy się chwalić, czy, czy jak to określić, mm, albowiem zmieniłem lekko ustawienia O B S-a, powinno to wyglądać teraz troszkę lepiej. Mm, Właściwie nie wiem, jak to będzie wyglądało, to się wszystko okaże. Dobra, nasz nowy, e, nowy koń, nowy rumak wydaje się nawet lepszy od poprzedniego. Więc powiem szczerze, jestem zadowolony. Ups. To jakoś ich tutaj pomanewrować. No póki co obrywa mój koń i to twardo. Okej. Staram się ich manewrować, póki nie dobiegną moi ludzie. Dźgam wrogów lancą, ale teraz już zacznę uderzenia sejmitarem. Tak jest, wspaniała broń miejscowych. No i szesnasty poziom, wspaniale. I myk ostatniego. Nice. I jeszcze rekrut jak bił w niego swój topór, to było piękne. Okej. E, dwóch łowców głów możemy zwerbować, spoko. Niech będą. O, niestety e, nie mamy pieniędzy, aby e, zupgrade'ować nasze jednostki, ale teraz powinniśmy dostać. Ok, dwieście denarów, bardzo fajnie. Czterech e, mamy teraz już piechociarzy. Możemy dać sobie kolejne punkty i niech to będzie może... Um, co by tutaj dać? Tutaj dać. Może jeździectwo na pewno. Tutaj. Czegoś tutaj bym chciał? Myślę, że nie. Tak więc dam sobie tutaj może w siłę albo w charyzmę. Może w siłę? Siłę, na pewno w siłę? Siły mam bardzo dużo. Charyzmy niekoniecznie. Inteligencji. Inteligencja dałaby mi darmowy punkt tutaj. A wezmę charyzmę. Charyzma zawsze się przydaje. E, aspiruję przecież w końcu do władcy, takiego niezależnego. Muszę mieć to na uwadze. Ok, werbujmy naszą ekipę. Zanim wytworzymy naprawdę potężny oddział, zdolny walczyć z o wiele liczniejszym wrogiem, to będziemy musieli niestety toczyć wiele, e, wiele bitew, stracić wielu rekrutów. Dopiero wtedy będziemy mogli coś reprezentować.
Tu jest rzeka? Nie, już się bałem. Spoko. Dla mnie jako dla kawalerzysty trudny teren, e, no nie sprzyja. Okej, szarża szybka. Szybka, szybki przejazd. O dziwo większość asasynów skupiła się na, e, na tym łowcy głów, który jechał tuż obok mnie, który nie wiem gdzie zniknął. Gdzie jesteś, łowco głów? A tutaj gdzieś jeździ i walczy. Bardzo dobrze. Je-, nadjeżdża również drugi łowców głów. Okej. Tutaj robię siekę w liniach wroga. Właściwie linie to za dużo powiedziane. Nieregularni bandyci nie są w stanie praktycznie stworzyć nawet szyku. Już nawet uciekają. I tyle. No, padnij w końcu. O nie, nie, nie zabiję mojego rekruta. Okej, ostatni uciekający asasyn padł od tego łowcy głów, bardzo dobrze. No, moja tarcza wygląda jak... Właściwie nie wiem jak co, mięsny jeż chyba. <laughs> Okej, kolejny asasyn w naszych rękach. Możemy upgrade'ować nasze jednostki, bardzo dobrze. I pierwszy weteran w naszej ekipie już jest, ciężko odziany, pięknie wyglądający. No i możemy naszego łowcę głów awansować do rangi Slave Drivera. Okej. Kolejne fanty, wyrzućmy cztery najtańsze, które były już w naszym ekwipunku i nabierzmy nowych rzeczy. No właściwie wszystko prawie się zmieściło, no dobra. Dezerterzy, Byzance Skirmisher. Hmm, to jest kuszące. Mogą być naprawdę, naprawdę dużo warci. Chyba nawet uda się ich dogonić. No, a tutaj goni mnie dwudziestu dziewięciu łowców głów. Najpierw zajmijmy się skirmisherami, bo oni będą naprawdę smacznym kąskiem. A potem, ewentualnie potem zajmiemy się trzydziestoma dziewięcioma asasynami. Z jednej strony nie chciałbym, bo jest ich aż prawie czterdziestka. Z drugiej strony jednak, jakby się udało, zrobilibyśmy naprawdę srogi łup. Okej, pozabijam ich po prostu. Nie wiem, czy jest sens tutaj jakoś się bardziej starać.
Tylko nie dostać w głowę. Chociaż teraz mając ten normański faceplate, to myślę, że nie ma większego strachu o to. Okej, już, już uciekają. No to co? Wy się zajmijcie tymi dwoma, a ja tego uciekającego kurczaczka nadzieję na rożen. I no, ostatni. Pyk. I tyle. Okej, robota załatwiona. E, no to co? Wychodzimy. I mamy całkiem fajne rzeczy. Wezmę ich parę. Okej. No i postarajmy się dotrzeć do Heraklei, chociaż wątpię, raczej mnie złapią. Złapali mnie. No to co, trzeba z nimi zawalczyć. Szkoda tylko, że nie zdążyłem sprzedać całych, całego lutu, jaki miałem na sobie do tego momentu. Okej, w takim razie uważam, że trzeba to rozegrać e, taktycznie, ponieważ jest ich czterdziestka. Jakby wystrzelili wszyscy strzały w jednym momencie, no to dokładnie. Widzicie, co się mniej więcej dzieje. Chociaż za zbyt dobrymi strzelcami nie są, to jednak mogą mi tutaj e, się naszkudzić, że tak powiem. O, muzyczka z trzystu. Znaczy, nie wiem, czy ją usłyszycie, bo jeśli YouTube ją wykryje, to niestety będzie musiała zostać usunięta. Tak więc to szarża. I ja wejdę od flanki. A, niestety, ojeny, moja szarża się nie udała. Koń niestety prawie padł. Najbardziej ucierpiał na tym. Niestety. Okej. Ale idzie całkiem nieźle. E, moi ludzie są tylko ogłuszani. Okej, niestety już umierają. Zapeszyłem. Ale walczą. Walczą dzielnie. Ja również walczę. I nie ma co. Chyba się uda, jeśli zdążę w miarę szybko wykończyć ten fragment wojsk asasynów, to kiedy oni pokonają moją załogę, się na nich nawrócę. A niestety nie uda. Oj, nie uda się i to bardzo.
Okej, muszę robić częste nawrotki. Często zasłaniać się tarczą. Nie ma opcji. Okej. W takim razie na pieszo może być naprawdę ciężko. O mój Boże. Muszę szybko do nich dobiec, bo inaczej zasypią mnie gradem. O nie, nie udało się. God damn it. A jednak. Zabiliśmy aż dwudziestu siedmiu i dwóch raniliśmy. Ale to i tak za mało. Straciłem trochę przedmiotów, które zdobyłem. Gdzie oni mnie wywieźli? Ja nie wiem. Okej, udało się uciec. No, na szczęście nic z mojego personalnego inwentory nie zabrali. Niewielu ich również zostało, no ale kurczę. Tak czy owak, straciłem całą moją ekipę, którą tak e, skrzętnie zbierałem. E, momencik. Tylko niech coś sprawdzę. Okej, w porządku. E, no cóż, dobrze, że nie straciłem mojego konia, bo naprawdę bym się wkurzył, jakbym stracił kolejnego wierzchowca. Może wejdźmy w takim razie do tawerny i szukajmy jakichś ludzi. Nie, to jest bez sensu. trzysta de-, dukatów, tam denarów za biednych wieśniaków to strata pieniędzy, że tak powiem. Dobra, w takim razie zbierzmy ludzi, ale już się nie zatrzymujmy. Mamy jakieś pieniądze, żeby ich rekrutować, mamy konia, mm, więc zbierzmy ludzi teraz e, i ruszajmy w stronę naszej wsi, czyli Ada Kulun. Tam przydałoby się zapoznać z naszymi nowymi poddanymi, no i pokazać się od dobrej strony jako władca. Tutaj mam na myśli właśnie poprawę relacji z naszymi poddanymi. A co konkretnie to zobaczycie. Właściwie no łatwo się domyślić, będę wykonywał dla moich e, poddanych jakieś tam zadania. Staram się przynajmniej, okej. Szybka podróż do Almon. O, niestety przerwana przez e, greckich, mm, greckich chłopów. No dobra, no to niech to będzie chrzest bojowy dla naszych nowych rekrutów. Greckich chłopów jest tam raptem mm, kilkunastu. Nie powinni być dużym zagrożeniem, ale tak czy owak mogą kilku naszych rekrutów załatwić. A tego bym nie chciał. Każdy rekrut jest na wagę złota w tym momencie. Dlatego na razie mm, każę im podejść trochę bliżej, ale też nie za, nie za blisko walki. Tam postaram się trochę ich pocisnąć.
Okej. Nie ma szarżowania. Atakujcie w takim razie. Już powinniście móc kilku z nich tam pobić. Okej. Tych odciągnę. Mam nadzieję, że tamci wpadną w pułapkę moich e, rekrutów. Póki co te bitwy no, z bandytami może nie są zbyt emocjonujące, ale kiedy człowiek odbija się od dna, to praktycznie najlepszy, tak powiem, e, wybór na trening. O proszę, a co to za łucznik konny? Kogo ty się bawisz? Łazimy z konia. A ty co? Myślisz, że uciekniesz, bo masz konia? Nic z tych rzeczy. Ty również. Bardzo dobrze, dokończcie go. No i okej. Został jeden ostatni, który również chce zbiec z pola bitwy, ale wydaje mi się, że mu w tym przeszkodzę. Tak jest. No i wspaniale. Wygląda na to, że e, udało się cudem bez strat, właściwie nie cudem, bardzo dobrze było to rozegrane. Udało się bez strat pokonać wrogów, dlatego zabierzmy cały lód. No dużo go nie ma, właściwie jest całkiem sporo, ale e, niestety, że tak powiem, nie jest on dużo warty. Okay, awansujmy na weterana naszego footmana i na footmanów naszych rekrutów. Okej. Idealnie. Okej. Fort Famagusta. Bardzo lubię tą nazwę. Znam ją z Crusadera. Zawsze jak grałem Bizancjum, to się zastanawiałem. Ciekawe, że jest taki, taka właśnie prowincja Famagusta. Okej. Mm, <laughs> taki prywatny, tak powiem, no, śmieszki. Właściwie wpadnę do Cibitin i kupię tam jakieś zapasy, bo um, o, są całkiem bogaci. W takim razie sprzedam im śmieci, jakie zdobyłem od um, tamtych e, tamtych e, złodziei, że tak powiem, i nakupię jakichś jakich podstawowych dóbr. Dobra. Wymiana praktycznie zboża na śmieci. Myślę, że dobrze wyszło. Kolejnych dwudziestu czterech Greek Irregulars. Może udałoby się zdobyć najpierw rekrutów z Ibdeles i dopiero ich pocisnąć. Zdążę?
I'd slit your throat for a trinket.
Tak, zdążę. No i bardzo dobrze. E, powiem tak. Wy zostańcie nawet tutaj. Zgrupujcie szyk na maksa. Ich szarża jest praktycznie bezwartościowa, dlatego e, powinni się wbić i zatrzymać na waszych tarczach. Przygotować się.
Okej, wyjmijcie kosy, wyjmijcie włócznie. Ja ich oflankuję. Okej, nie przejmujcie się. Przejmujcie się stratami. Wypełniajcie luki w murze tarcz. Goddammit, padnij w końcu. Dobrze. Odciągnął mnie trochę od głównych sił e, bandytów. Okej. Szarża, szarża, szarża. Już z piechotą zawalczcie. Pomóżcie tamtemu odizolowanemu. A, niestety nie zdążyli. Kurczę, szkoda. Nie zdążyli pomóc. <clears throat> Nie zdążyli pomóc naszemu niestety człowiekowi. Oj, kolejni ludzie padają, już zmęczeni szarżą kawalerii. Niestety. No, dokończcie. Dobrze. Nice, zwycięstwo. Ktokolwiek... Ktokolwiek... E, a, nieważne, dobra. Nikt nie uciekł. W takim razie możemy wszystkich e, pochować, że tak powiem. Bo niestety nic z nimi więcej nie zrobimy. Miałem nadzieję, że kilku na przykład może e, się udało się udało schwytać na sprzedaż, no ale niestety. Okej, i w Adakulun oczywiście zwerbujmy e, wolontariuszy. No, dwóch e, Saracenów dołączyło w nasze szeregi. E, są dla nas neutralni ludzie. Moglibyśmy zbudować jakieś e, rzeczy dla naszych, dla naszych poddanych. Niestety są one bardzo, bardzo kosztowne. Nie ma zbytnio na to większej opcji. Póki co, ale potem może być lepiej. E, dobrze by było porozmawiać właśnie ze starszym wioski, zapytać tam u niego. Um, Okej. Nie widzieli żadnych śladów wojny, więc bardzo dobrze. Podatki będą wysokie. E, czy macie jakieś, jakieś coś do potrzeby? Jakieś potrzeby? Bandyci was atakują i chcesz, abym was nauczył. Wspaniale. Chętnie was nauczę. Zrekrutujmy kolejnych ludzi. Mamy kolejnych Saracenów. No i możemy zacząć trening tych wieśniaków.
O, Spat-, Spatarios Fotios. E, stworzył kolejną kampanię. W porządku. Okej, dwóch e, możemy już uczyć walki. O, o. Szybki atak to klucz. I ataki z góry po bloku. O! Tak naprawdę to, co powiedziałem, nie ma większego sensu, ale e, na razie odpuśćmy. Musimy zre-, e, musimy awansować naszych ludzi. I mamy już całkiem spoko kompanijkę. E, przydałoby się tak. Mamy, mamy zadanie, aby, aby, aby... O proszę. Mamy dołączyć do naszego dowódcy. W takim razie, znaczy do naszego marszałka. Spatarios Fotios. Zapytajmy, gdzie on może być w tym momencie. Jeszcze tutaj nie jest napisane. Spatarios Fotios. Gdzie on był? Rawenda. Okej. W takim razie pewnie Manuel Litras również zmierza w, tamtą, w tamtym kierunku. Myślę, że na wojnę również zaciągniemy jakichś najemników e, z wiosek antiocheńskich. Mogą się przydać, wiadomo. O proszę. Jest tutaj również Sebastos Ignacy. Fajnie. Okej, tak jest. Hmm, chciałbym cię zapytać, hmm, jak idzie wojna? Mamy wojnę. Aha, to sprawa honoru. To również sprawa honoru, więc nic z tego nie będzie. Nic, w sensie nic z tego nie będzie, czyli nic nie będzie spokoju. Praktycznie chciałbym troszkę poczekać na koniec miesiąca na przykład, albo e, właśnie na moment, e, na moment, w którym... Nie, czekaj, czemu nie jedziesz do Rawendy? Człowieku. Mniej więcej gdzieś pod Rawenda jest nasz marszałek. Czekam na okres spokoju, aby właśnie zebrać podatki z naszej nowej wsi, kupić sobie lepszą armię, e, znaczy, no, lepsze wyposażenie, lepszą armię, wiadomo o co chodzi. O właśnie, są pierwsze podatki, tylko czterysta niestety, bardzo niewiele. Okej, zrekrutujmy kogo się da, wszyscy będą potrzebni. Dobra.
O, możemy już nawet sobie na Horsemana albo na Infantry. Weźmy Infantry, bo, że tak powiem, nasza piechota w tym momencie jest najsilniejsza. Nie jest nas aż tak dużo, abyśmy mogli, że tak powiem, inwestować w, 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 w konnicę. Ok, zapytajmy Sebastosa, Herakliusa, gdzie jest nasz marszałek? Gdzie jest nasz marszałek, przyjacielu? Uh, I wish to ask you something. Location of someone. Our Marshal Photios. Jelbegi. Okej, dzięki. W takim razie odejdę. I gdzie jest Jelbegi? Jelbegi nie jest czasem gdzieś... Gdzie jest Jelbegi? Pewnie już widzicie, tylko ja nie widzę. O, to jest bardziej, lepiej znana mi mapa, lepiej znany mi kierunek mapy. Niech no spojrzę. Deleste, Bandra, Kwin to są nazwy z, z podstawowej wersji gry. Tylko, e, tylko te główne twierdze i główne miasta są, e, mają zmienione nazwy. No nie, mo-, nie znajdę, no. E, Fotios jest przy Elbegi. Pokaż na mapie. Elbegi. Elbegi. Nie gadajcie, że jest aż tam. Elbegi jest tutaj i tutaj jest Fotios? Naprawdę? I mam aż tam jechać? No on jest chyba jakiś dziki. Najpierw ruszę, zbiorę większą armię, bo mija się z celem. Praktycznie. Jechać tam mniej niż pięćdziesięcioma ludźmi. Po drodze może jeszcze tam złapę. Po armii. Okay, więcej weteranów, więcej piechoty. Okay, Heraklius gdzieś jedzie sobie. Uh, small bands of enemies spotted near Coris. No proszę, czyżby coś się działo? Czyżby ktoś najeżdżał na Adakulum? Nie, nie wygląda na to. W takim razie na razie to zostawię. A to ci dezerterzy byli. O proszę, i całkiem ładna e, grupka więźniów jest przez nich przetrzymywana. Dobrze by było na przykład ich wyzwolić, ale są to głównie skirmiszerzy, więc no dosyć potężni łucznicy i harcownicy. Wolałbym nie ryzykować. No i przede wszystkim są szybsi, więc nic z tym nie zrobimy. Okay, tutaj jakaś e, potężniejsza kampania na e, Antiochii. No dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Bo mniej więcej tam był nasz e, obiekt docelowy. Czyli nasz... O shit, o shit. Zostanę złapany. Jestem wolniejszy. Może do rana. Okej, zawalczmy w takim razie od razu. O nie! Dołączyli kolejni wrogowie. Oh my god, moi drodzy. Wkroczyłem na teren wroga, spodziewając się znalezienia przyjaciela, a tu się okazuje, że to tylko sami wrogowie. Co ja zrobię? Nie mam bladego pojęcia. Może zobaczymy w następnym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie i to by było na tyle. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!